Karolku, to będzie wesoły zlot.
No, może cię tak, ale to będzie głobla.
40 motorów myślę, że będzie.
Ja nie wiedziałem, że ty do tylu umiesz liczyć.
Widzisz? Było pod górkę, ale nie aż tak mocno go.
Zrobię ci zdjęcie. O, jak powinien wyglądać youtuber. <laughs>
Tanio nie pójdzie, nie będzie tanio, nie?
Cześć Andrzejku, cześć. Kurde, na żywo cię zobaczyć, no.
My się już widzieli nieraz, nie? Nieraz my się widzieli.
To jest ten Andrzej z kanału YouTube'owego. Pokaż tą kartę.
Nie ma. Żona mi zabrała teraz.
Dzień dobry moi drodzy, witamy Was na kanale moto4fun MZ Team. Jak to mawiał Pawlak, nadejszła ta wielkopomna chwila. I oto przed Wami pierwszy zlot moto4fun MZ Team, na który udamy się do Muzeum Motoryzacji Wena w Oławie. Aczkolwiek zanim dotrzemy na miejsce, zobaczmy, co słychać na miejscu zlotu w Grabowie Wójtostwo. A dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
To trzeba schować gdzie
Co to Wojtuś, co to tu jest?
To sami.
Wojtuś, co to tu jest?
Nie wiem, co tu jest.
Wyciągnij.
Orężada.
O ja pierdolę.
Tam to został.
Karolku, to będzie...
Niepotrzebnie, niepotrzebnie! Darek, po co to przywoziłem?
Zmarnuje się.
Niepotrzebnie.
Zmarnuje, nie? Się zepsuje.
To
się popsuje.
Karolku, to będzie wesoły zlot.
Popsuje się.
No, może cię tak, ale to będzie głobla.
O, dzień dobry.
Dzień dobry, witamy i zapraszamy.
Babcia mi się tak ładnie wczoraj nagrała.
Czym chata bogata?
Coś tam nagrał?
Będzie w niedzielę pokazane, co my nagrali.
Wyślij, to zobaczysz.
Nie, no wszystkie się tak pięknie... A nie, no to... Koło gospodyń wiejskich. Na bogato. Ciotka nie chowaj się za słupkiem. Muszę wszystkie twarze nagrać.
Gdzie macie fartuszki? Zaniosłyście fartuszki?
No ja mam.
Ciekawe, ile tych motocykli przyjedzie.
No już jest. No ale kawę już możecie pić.
Dziadek Józek, ale my motorami jedziemy, nie rowerami.
Już 20 minut siedzimy.
Karol.
No do Antonina też masz 20 km.
Dziadek Józek rowerem pojechał.
No.
Dojedzie.
Na paliwo mu szkoda.
20 będzie do Antonina, nie? Stój.
Panie Andrzejku, widzę, że frekwencja zaczyna dopisywać.
No widzisz, pogoda się robi.
Parę motorków już przyjechało.
Pogoda się zrobiła się pogoda.
Ładne dziewczyny przyjechały. Z brzuchami na wierzchu. Chodź Andrzejku, bo ty się znasz na motoryzacji. Co to za furki przyjechały?
20, 22, 24, 26. 40 motorów myślę, że będzie.
Ja nie wiedziałem, że ty do tylu umiesz liczyć.
Widzisz? Było pod górkę, ale nie aż tak mocno go. Zobacz.
Panie Józku, a jedzie następny.
26.
Sąsiad nie. Myślałem, że ja tu nie.
Nie, to nie jest.
Panie Józku, ta wioska jeszcze tylu motorów nie widziała w życiu.
Właśnie. Tu jest na co popatrzeć.
I zmienił pan wreszcie ten rower na motor.
Tak.
To będzie chyba najdalsza podróż, jaką pan pojedzie.
No, chyba tak.
Światowy pan będzie teraz taki.
<laughs>
To już prawie pod Wrocław dojdzie.
Ale dalej już nie pojadę. Za stary człowiek jest, żeby się pchał.
A co pan mówi? Babcia wczoraj mówiła, że idzie do dziadka, bo dziadek młody jak młody Bóg.
No, nie te lata, nie ta siła już.
Tam. Panie Józku. Andrzejku, bo silnik trzeba.
Chodź Wojtuś, Wojtuś, chodź. Będziemy wkładać, nie?
Ale to?
Ej tak, bez deski.
Kajce, kajce. Bez deski.
Deską. Nie ma, ale twoja jest, ej.
<laughs> Ale ja swojej nie biorę, bo znam motto firmy.
Andrzejku, ładuj, ładuj.
Ładuj mnie zawsze do Wojtusia, bo on ma najwięcej pracy.
Nie, to tylko ty takie rzeczy robisz. Ja to delikatnie.
Asekuracja ładna.
Tyle chłopa to by bez deski włożył. Ciotka spóźnienie, nie? Za to będzie kara.
Ciotka wszystko ujmie.
To pan jest od tego. Tyle co motorów.
Widziałeś moje ujęcia? Widziałeś?
No.
Muszę teraz wszystkie tak jak stoją zrobić.
Andrzejku, pasuj.
Krystian, ale ta rdza na błotniku przednim to...
Ale to Wojtka.
Nie było lepszego?
No nie.
Najgorsze złomy powyciągał, ej. Nie? Andrzej?
Aby kasa, aby kasa.
Lepszy poszedł na Allegro.
Ale ej, to się nie nagrywa.
Dobrze, Andrzej, dobrze filmuj, dobrze filmuj.
Nie nagrywa się?
Nie.
Dlaczego nie?
No bo nie lubicie kamera. Pocałuj.
Ładnie, Bula.
Proszę nagrywać.
Bula, zrób coś.
Aha, w tą stronę.
A jest pas.
Pasów jest dużo. Pasów jest dużo, także spokojnie.
Ja jestem głosem tego kanału, a nie twarzą. Twarzą jest Andrzej.
Pokaż ten rów, ej, pokaż ten rów.
Do tego akurat jestem przyzwyczajony.
Ej, czy silnik może iść?
Nie, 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 tam nie.
Tak nie.
Nie, z przodu domu. Dobra, dajcie jeszcze jednego.
Będziemy robić jeszcze raz.
Co?
Jak się wywróci.
<laughs> Już nie kombinuj.
Ale czasu nie ma, Wojtek, nie ma czasu na to.
U ciebie jest kolejka 2,5 roku to.
Na następny kogut pójdzie.
Musielibyście się już
To tak słabo?
Nie, dopniemy, wiesz, wszystko tylko na razie tak przeciągniemy.
Ładnie, Krystianku, ładnie.
Tylko to domy na dwa razy muszę.
A tu przez koło ramy tam dali jeden pas?
Damy, wszystko damy, spokojnie.
Pod kolor te pasy były.
To nic.
Jak chcecie, to mam czerwone.
Może stringi zdjąć, to zrobimy kokardę.
O! Jest, mądrala, jest, zobacz, zobacz go.
Jeszcze dwa, no. Włączyłeś to chociaż? Pokaż.
Co ty myślisz, że co ty Tylko ty jesteś...
Ej, kurwa, czekaj. No, włączyłeś.
<laughs> Co ty myślisz? Co?
Nie, nie chcę.
Głos masz idealnie, zobacz, masz mikrofon, masz w buzi.
I będzie jak sapie.
<laughs> Jak dyszysz. Bardzo ładnie.
Chcesz kokardkę?
Nie.
Dlaczego?
Ja mam czerwony kocka, mówiłem.
Mówiłeś, wszyscy już o tym wiedzą. Dobra. Nie, nie, czekaj, jeszcze z przodu jeszcze. Nie, tam do zawieszenia numer.
Nie, silnik nie. Krystianku, kończymy nagrywanie.
No i dobrze. No i pojechali na zlot do Muzeum Motoryzacji Wena w Oławie. A mi przyszło ich gonić, oczywiście.
Nie, bo
Moi drodzy, malutki postój.
ja przyjebałem się
Teraz możemy zobaczyć, ile tych motorków jedzie. No, 40 sztuk to jednak troszeczkę jest.
Wiesz, jak mi coś ma, to ją gonił, nie? A to jadę 70.
Panie Romku, dlaczego pan tak zapierniczasz?
Bo widzisz, bo Junak jest do tego, żeby zapierniczać. <laughs>
To ma rację, tutaj się przyznam. To polskie.
Ja tylko 60.
Jak tam wszyscy ok? Wszyscy ok? No i dobrze.
A co ci nie tak jest?
Jak tam panowie, maszyny jadą?
Jadą, wszystko jest w porządku.
A może pan powie, gdzie pan kupił, nie?
No pan. Wczoraj dekielek przyszedł?
O, właśnie.
Jeszcze toczyłem ośkę wczoraj.
A bo jak zakładasz dekielek, musi być krótsza. No i elegancko. Wesoło jest, fajnie.
I na końcu ona, <laughs> nasza MZ TSK, przeznaczona na rajd Koguta. Ale nam się trafił piękny dzionek. I operator może się dzisiaj wykazać. Chociaż straszyli dzisiaj burzami. Mam nadzieję, że nic nas na drodze powrotnej nie weźmie. A póki co, cała naprzód. I bawmy się życiem, bo życie jest tylko jedno. Panie Romku, Wojtuś mówi, że 2 minutki przerwy.
Dobrze, zgadzam się w zupełności.
<laughs> No i pasuje. Jak tam, Jacuś, dobrze się...
Okoliczności w rzepaku są bardzo piękne.
No, te widoki w rzepaku tak.
Panowie na prawo, panie na lewo.
Ja idę <laughs> z Pauliną. Dobra, moi drodzy, lecę zobaczyć, co tam się wydarzyło.
Andrzej, tylko mu łeb widać, nic więcej.
Nie, tam widać, jak go tak palcami trzyma go tak delikatnie.
Dwa chwyty i łeb odkryty, pamiętaj.
Tak go trzyma.
Jak tam WSki jadą?
On marzy, że miał kiedyś wielkiego,
Jadą, jadą.
Jadą.
kurwa, nie?
Nagar chwyciła, ale
Taki nagar to nie nagar.
szybka reakcja i...
No i dobrze.
Dogoniłem, zatrzymiemy.
Pamiętajcie, że jak co mamy mechanika, dzisiaj robi za darmo.
Aha.
Ale gwarancja tylko do bramy.
Bez gwarancji. Bez gwarancji. Andrzej, a co ty na elektryku jedziesz?
Hybryda.
Aha.
Teraz jest e-tron teraz jest, nie?
E-tron?
925 koni w Audi.
To chyba z Bundeswehry przyszło.
Jak?
Z Bundeswehry chyba przyszło, co?
Nie, z Mofofanu. <laughs>
Moto4fun, o jest, naklejeczka. Widzisz? Boli odkleiła się trochę. Trochę przyjechała.
Andrzejku, coraz bliżej, a teraz najgorsze kilometry, bo przez miasto.
Fajnie, powiem ci, fajnie. Tylko trzeba trochę, żeby teraz peleton zbić do kupy cały, żeby nikogo nie zostawić z tyłu, nie?
No.
WSK tak trochę z przodu, daję ją do przodu trochę.
Łaskami tak do przodu?
No, żeby, wiesz o co chodzi, koło Junaka tam bardziej bliżej, nie?
Dobra, dobra.
Żeby tak się widzieć, nie?
A nie wiem, czy nie jest też zrobić taką przerwę trochę, żeby wyprzedały, nie?
Jak tam to MZ idzie?
Jeszcze idzie.
Jeszcze idzie, masz piękny kask.
20 maksymalnie, nie tak jak...
No kurde.
Pasujesz do tego rzepaku jak znalazł.
Idealnie, nie?
No jak.
Można się bawić?
Jeszcze kawałeczek, nie?
Moi drodzy, już taki ostateczny postój przed wjazdem do Oławy. Jeszcze pytam, gdzie jest nasza MZ-ka, panie Romku? Bus nam zginął.
Gdzieś zginął, nie? Ale pewnie dojedzie.
No, zaraz idę do Karola po raport sytuacyjny, gdzie jest MZ-ka.
Żeby nie był, nie?
Nie wiem, już jadą.
Co, panie Karolu?
Coś tam gaźnik czyszczony był, nie wiem.
Aha, czyli...
Wojtek coś tam, ale już są rzut kamieniem na stopie.
Dobra, dobra. Czyli za chwilkę tutaj będą.
No, kwestia sekundy.
No i dobrze. Maszyna idzie?
Idzie, idzie, idzie. No ale, no, WSK idą.
WSK idą, nie? A fascynator? <laughs> Fascynator.
On chyba, że z muzeum.
Komarkiem?
On jest z muzeum już.
Ale gdzie jaki dumny machał, nie?
Ale kurwa przeszedł jak szczała.
No.
Ale zapierdalał, z 50 może miał tym.
Przeszedł, dobrze.
45 może gdzieś tam.
Panie Jeszku, kiedy tak daleko pan ostatnio był od domu?
Jeszcze za kawalerka.
Jak pan żony szukał.
O!
Ej, za jak Andrzejowi pasuje, nie? On dzisiaj taki kierownik ruchu.
No.
Jeszcze z tyłu powinien mieć...
Zgubił się! Znowu.
Co?
Kulka mi wyleciała?
I nie wiedział, czy w prawo, czy w lewo.
I gdzie w lewo czy w prawo? I...
Ej.
Tam, Andrzejku, ale ci dzisiaj pasuje, ty taki kierownik ruchu jesteś, nie?
Tak. To nasi nie? MZ-ki szły?
Nie nasi.
Ale jadą może.
Ale MZ-ki szły?
I zjawa?
Jadą.
Też może jadą, bo ja dałem te posta, że wszyscy mogą przyjechać, nie?
No, no, no. No tak. No przecież...
Nawet tak się przyjechał.
A komarek gdzie jest? Gdzie jest szczupok?
Fascynator już pod muzeum jest. No i moi drodzy, wszyscy dotarli. Ruszamy już w ostatnią podróż pod muzeum. MZ na busie jest, ekipa cała jest. Delikatne jakieś problemy gaźnikowe, aczkolwiek wszystko rozwiązane. No i za chwileczkę docieramy do muzeum. Na koń.
Uli, może tu wyjdziemy, to tym bokiem. Tam wyjazd jest.
Dojechali.
A to już objeżdżone widać, kogutów dużo.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dobry, dobry.
Dojechali, widzę.
Dojechaliśmy.
No i elegancko. Ktoś musi.
My ze Śląska specjalnie tutaj do was przyjechali, nie?
No i dobrze, bardzo dobrze.
Ale zawsze mi się te malowania podobały.
No widzisz, wyrzucili nam MZ-kę na bok, nie?
Panie Andrzeju, ty nie jesteś tak ważny jak ta MZ-ka tutaj.
No <laughs> jak, zobacz.
To jest chyba trochę nowszy model niż.
Tam do końca, do końca!
Jaki to jest model?
Andrzejku, nie zagaduj tutaj pracy. Idziemy robić swoje.
Do swojej. Wojtuś! Wojtuś! Geppetto gdzie jest? Tu jest Geppetto.
Pokaż tabliczkę, czy ładna. Ładna.
No bardzo ładno.
Widzisz? Elegancka taka. Nie, to załadować, rozładować.
Czyń powinność, teraz ty, Geppetto. No jak ty...
Wskakuj do góry.
Wojtuś, no rusz trochę będzie, nie?
A jak... <laughs> On po prostu widowni potrzebuje, Karolek.
Do góry.
No i moi drodzy, po 2,5 godziny dojechaliśmy do Muzeum Motoryzacji Wena w Oławie, gdzie właśnie wyładowujemy naszą MZ TSK przeznaczoną na licytację rajdu Koguta. 30 kilka motocykli, prawie 40. Minimalne problemy troszkę w trasie były, aczkolwiek daliśmy sobie radę.
I za chwilkę MZ wyląduje w muzeum.
Co, heblowano?
Heblowano?
No jasne.
Trzymaj. No miało być tak ładnie. Miało być tak ładnie.
Miało być dwóch, a jest dwóch jeden.
Miało być na dwóch.
Ci z wami? Korwety z wami, dzień dobry.
To pali, nie?
Pali, jeździ, skręca, hamuje. Jest do wygrania za grube miliony. Wojtuś, a ty to w domu trenowałeś przed lustrem.
Ja? Andrzej miał tutaj
Nie, ty robiłeś.
Witamy wszystkich jako drużyna, ekipa MZ Team. Przygotowaliśmy MZ-kę, TS-kę na licytację do rajdu Koguta. To było trochę przy niej zabawy, że tak powiem, śmiechu, bo wspólnymi siłami żeśmy to rozebrali, złożyli. Jak umieliśmy, tak wydaje mi się, że dość dobrze wyszło. No i co, no, mamy nadzieję, że jakiś nabywca wylicytuje jak największą kwotę, która pójdzie na cele charytatywne, na dzieci, zasili konto. No i tyle w temacie, co tu więcej tu <laughs> mówić, nie?
To powiedz proszę, co zrobiliście.
To znaczy była rozebrana, no zresztą filmiki były na naszym kanale, rozebrana była do zera. No i części oryginalne, które się nadawały do dalszej eksploatacji, to zostały, a które trzeba było wymienić, staraliśmy się jak najwięcej oryginałów włożyć. No wiadomo, jak nie było, to trzeba było jakieś tam zamienniki. No i generalnie ogólnie wszystko jest mechanicznie, technicznie porobione, nie? Lakier wiadomo jest w oryginale i tak dalej, ale to miało zostać. Są jakieś tam ubytki, ale to myślę, że doceni.
Dodaje charakteru.
Dodaje charakteru, lata swoje ma, także dużo jest też nowych, oryginalnych części. No nie chcę się tam wyszczególniać, bo to na filmiku wszystko było. No silnik jest generalnie zrobiony ten remont, także no maszyna chodzi, także myślę, że...
Na słowo nie uwierzymy, panie Wojciechu.
Aha. Znaczy no, Spróbuję tak powiem uruchomić.
Dawaj pan. Dobra, ja później zadzwonię, wiesz?
Nawet trąbi!
Pokaż, co to jeździ.
A! Nie!
Hamuje.
Czekaj, nie, zostaw, zostaw, zostaw. Jak spadnie? Uwaga!
Ale pyka.
Nie?
Siemaneczko, dobry.
A dzień dobry, panie Tomku, brakuje mi rąk.
Cześć, Krystian. <laughs> Musisz mieć... Słuchaj, ty masz już taki kanał YouTube'owy, że musisz mieć operatora. Operatorów. Jak się jechało?
Wiesz co, tak, przejechaliśmy w miarę w miarę.
Dobrze?
Trochę WSK tam, kraniki, nie kraniki, ale wiesz, dojechaliśmy, 2,5 godzinki.
Zrobię ci zdjęcie. O, jak powinien wyglądać YouTuber. <laughs> A tu jeszcze na tym. Te kamerki są jeszcze, GoPro.
No, tu chłopaki mają, ale za...
A, bo ty rolkę kręcisz osobno i ten.
Tak, tu rolkę, tu to. A to jest, tu kino to się tam dzieje.
Dobra, dobra, dobra. Bo tu w poziomie, tu w poziomie, tu w pionie.
No, tu Facebook, tu to.
Że dwa CV-ki MZ tą przyjechałem dzisiaj.
Jest okazja. Prawo jazdy na B, może śmiało jechać.
Tak.
Jest wytestowane, także myślę, że dojedziemy z powrotem.
Cześć, cześć, witam.
Kusi. Kusi, także zapraszamy. Jak kusi, to musi. Do ściany płaczu i jedziemy.
Złotą kartę i już.
Bo tu jeden ze złotą kartą już się na to ślini. Waha się, waha się. Andrzej, nie wahaj się.
A, Andrzejku, może przekaż tutaj.
Zobaczymy. Tanio nie pójdzie, nie będzie do niej, nie?
Jak?
Tanio nie będzie.
Andrzejku, może przekaż oficjalnie tutaj Tomkowi na ręce MZ-kę.
Mówisz?
MZ-kę?
Mhm.
Jesteś.
To musisz ją wziąć, Andrzej, to jesteś silny.
Nie.
Cześć Andrzejku, cześć.
Czekaj, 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 to panie Wojciechu.
Kurde, na żywo cię zobaczyć, no
Aha.
My się już widzieli nieraz już, nie?
Andrzej musi...
Nieraz my się widzieli.
To jest ten Andrzej z kanału YouTube'owego. Pokaż tą kartę.
Nie ma. Żona mi zabrała teraz.
No i dobrze, no słuchajcie, bardzo się cieszymy, MZ-ka piękna, co jest najważniejsze, 125, więc można jeździć na prawo jazdy zwykłe na B.
Tak. Na B, tak.
No i co, przeznaczacie ją na licytację, tak?
Tak, na licytację Rajdu Koguta.
Kiedy będzie aukcja?
Wiesz co, z Mariuszem za chwilę wszystko uzgodnimy, szczegóły.
A, dobra.
Dozgodnimy.
Na tej grupie Rajd Koguta
Tak.
Tak, tak, tak.
Official, czy... Bo tak to by trzeba ją ciągnąć do tam, czyli dobrze, czyli na tej grupie będzie się na pewno działo.
Nie, tam wszystko przekażemy.
Bardzo Wam serdecznie dziękujemy. No i życzę osobie, która, nie wiem, do której mam mówić kamerę.
Mów do wszystkich.
No i życzę wygranej osobie wielu kilometrów szczęśliwych na tym pięknym jednośladzie, który został odrestaurowany, tak, przez was, chłopaki. Widziałem, Wojtuś, chyba silnik działałeś tam?
Coś tam się popchło.
Mechanicznie.
Słuchaj, podobno jest jeździć, obserwować hasło, więc...
O!
No.
Ale to zawsze jest, nie?
Bardzo,
Gwarancja jest.
No i
bardzo ładna, bardzo dziękujemy.
Do studni!
Super, że są też tacy pasjonaci zakręceni, którzy też kochają Rajd Koguta i wspólnie razem to działamy. No.
słuchaj, jedna jeszcze fajna rzecz, o której trzeba powiedzieć, to ty jako muzeum dorzucasz numer startowy do tej MZ-ki
Tak, dorzucamy numer startowy.
i ktoś może sobie tą MZ-ką na Rajd Koguta pojechać.
Jakiś taki, jaki numer?
Indywidualny jest przygotowany.
Indywidualny jakiś przygotowany, dobrze, dobrze. No to co, bardzo się cieszę i te.
Wprowadzamy?
Idziemy zwiedzać.
Dajcie się karnąć.
Proszę bardzo.
Oczywiście.
Moi drodzy, ze względu na to, że materiału nagrało się dość sporo, zrobiliśmy z tego zlotu dwa odcinki. Także już teraz zapraszam Was w niedzielę o godzinie 10 na drugi odcinek ze zlotu moto4fun MZ Team. Tymczasem dziękuję bardzo za uwagę, trzymajcie się, pozdrawiam cieplutko.